Maćku, jesteśmy już po pierwszej serii, po cut-offach. No jak to wygląda? Niektóre miny tutaj zawodników wiele mówiły. No jak to podsumujesz w tym momencie?
Moja mina też nie była zbyt wesoła, bo to jest pierwszy raz, że mamy sytuację, kiedy w ciągu kampu osoby po prostu wysyłamy do domu. Ale może to też jest dobre, bo każdemu można powiedzieć, jaki był problem, można to powiedzieć bezpośrednio, jest bardziej kontakt ludzki, więc to też jest, myślę, że pozytywne, mimo że bardzo trudne, zarówno dla osób, jak i trenerów. I to była pierwsza taka moja sytuacja, w szczególności pozaklubowa i nie było łatwo podjąć decyzję. Na szczęście w sztabie trenerskim nie jest jedna osoba, tylko wiele osób i jest też wszystko nagrane, więc jeżeli ktoś chce zobaczyć, co robił źle, jak to wyglądało, jak się porównuje z innymi, to może to zobaczyć. Poza tym wiadomo, są zawodnicy, którzy pasują do pewnego systemu w swoich klubach, niekoniecznie pasują do systemu, który chcemy tutaj grać, ale wierzymy, że ten system, który gramy, dzięki niemu odniesiemy sukces, więc musimy znaleźć osoby, które jak najlepiej go wykonują i właśnie takie osoby uważam, że wybraliśmy z tych osób, które były nam dostępne.
Okej, a na jakich pozycjach była najcięższa decyzja? Gdzie było tak najbardziej close?
No na pewno na przykład na defensywnej linii. Tu mamy w Polsce tyle talentu, że mimo że niektóre osoby, które uważa się za top polskie, nie mogły przyjechać z różnych powodów osobistych lub na przykład kontuzji, a jednak mieliśmy bardzo wysoki poziom, było bardzo trudne do wybrania. Właściwie na każdej pozycji było bardzo ciężko. Więc tutaj nie mogę wyróżnić jednej. Mamy bardzo dużo talentów w Polsce i to dostrzegają za granicą, dostrzegamy to w Polsce i jest na czym budować silną ligę i jeszcze silniejszą reprezentację. Krzysztof Wydrowski odniósł kontuzję wczoraj podczas jednego z zagrań i dzisiaj nie mógł pokazać w pełni swoich umiejętności. I jak wysłaliśmy quarterbacków, których zostawiliśmy czterech, a na meczu bierze się tylko dwóch, bo tak trudna jest ta decyzja. To sam powiedział, że sam by wysłał siebie do domu, bo nie mógł pokazać wszystkiego. Nie wiadomo, jak długo potrwa jego leczenie. Też ma zobowiązania wobec klubu, żeby grać w drużynie B, więc tutaj była jedyna decyzja, jaką mogliśmy podjąć i była troszkę też, dziękujemy mu za takie dobre podejście i świadomość tego, że nie może kontynuować tego kampu i też sam mówił, że to działało ze szkodą dla wide receiverów, którzy nie dostawali dobrych piłek. Więc na razie można powiedzieć, że walka o pozycję quarterbacka jest nierozstrzygnięta i będziemy patrzyli przez 2 dni teraz, a pewnie jeszcze w Warszawie będziemy oglądali Jak nie trzech, to czterech quarterbacków.
A jak ogólnie zawodnicy przyjęli decyzje właśnie te negatywne?
Myślę, że w większości przyjmowali po cichu. Jakie reakcje były po wyjściu z pokoju, no tego sam nie wiem. Na pewno każdemu jest przykro. Niektórzy przyjechali tutaj z daleka, są topowymi zawodnikami, są tego świadomi, więc wiedzą, że zabrakło coś. Niektórzy może obwiniają nas trochę i to jest okej. Niektórzy może obwiniają siebie, że nie dali wszystkiego, co mieli, albo po prostu nie wyszło im coś, bo też tak się może zdarzyć, że nie wyjdzie. Niektórzy też już kilka tygodni są po sezonie, więc mogli być nie w tej formie, której byli w czasie wygrywania meczów w ciągu sezonu.
Okej, dobra. Okej, fajnie, dzięki, że znalazłeś czas i mam nadzieję, że porozmawiamy jeszcze oczywiście po całym kempie. Dzięki, Maćku.
W podporze do pompki przyjmujemy pozycję deski i tutaj znowu mamy bardzo mocno zaangażowane mięśnie core i dodajemy tu raz efekt mobilności, czyli przyciągnięcie kolan do klatki piersiowej. W momencie, kiedy przyciągamy kolana do klatki piersiowej, również broda zbliża się do mostka, zwijamy się w taki embrion. Bardzo ważne jest, by pamiętać o tym, żeby w drodze powrotnej nie dopuścić do lordozy lędźwiowej. Czyli spinamy brzuch i zatrzymujemy go lekko w górze. Ok, unikamy lordozy. Ok, świetnie. Jeszcze dwa powtórzenia. Raz i dwa. Czyli super ćwiczenie izometryczne, a jednocześnie dodajemy tutaj efekt mobilności, czyli jakby praca w biegu przy napiętym brzuchu. Dzięki.